Zrobimy dzisiaj obłędne kotleciki z serduszek indyczych. Naprawdę są po prostu genialne i przepyszne, mięciutkie. Posmakują Wam na pewno. Ja się w nich zakochałam. Kupiłam serca indycze. One są większe niż kurze, więc dużo fajniejsze wychodzą z nich kotleciki. Takie serduszko musimy rozciąć na pół, ale nie do końca. Tak, żeby po prostu było większe do roztłuczenia. I tłuczemy tłuczkiem, tak jak kotlety schabowe. Delikatnie z obu stron. I tak robimy z wszystkimi. Ile ich macie. Doprawiamy solą i pieprzem, najlepiej z obu stron. I obtaczamy tak jak tradycyjne kotlety schabowe, czyli najpierw mąka, później jajko i na końcu bułka tarta. I tak robimy z wszystkimi. Po kolei. Na patelni rozgrzewamy olej i smażymy jak schabowe. Z obu stron na rumiano, na średnim ogniu. Jak się zarumienią ładnie z jednej strony, to przewracamy na drugą i smażymy dalej. Nawet nie wyobrażacie sobie, jakie one są pyszne. I smażymy kolejne. Usmażone zdejmujemy z patelni i smażymy kolejne. Smakują idealnie z ziemniakami i surówką. Polecam. Spróbujcie koniecznie. Nie pożałujecie. Proste, szybkie i gwarantuję, że będzie pysznie. Zapiszcie sobie ten przepis, na pewno Wam się przyda. Polecam, spróbujcie koniecznie.